You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today.
Hejo moje naleśniczki! Z tej strony Pancake i witam Was w kolejnym odcinku ze shoppingu. Tak, kolejny odcinek ze shoppingu, yy, więc tak, dzisiaj przyszły do mnie dwie paczki z Shein, Shein, nie wiem jak to się odmienia, więc za to Was bardzo przepraszam, ale chyba będzie wiadomo, o jaki sklep internetowy chodzi. I więc no, zamówiłam dosyć według mnie dużo rzeczy, chyba cztery rzeczy, czy tam pięć, już nie <laughs> pamiętam ile, ale dowiecie się po kolei w tym filmie. No dobra, więc nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania i zaczynam po kolei otwierać paczuszki. Tak, tutaj są dwie paczki, tutaj jest jedna, a tutaj jest druga i najpierw zacznę tam, gdzie zamówiłam jedną rzecz, bo najpierw zrobiłam tak, że zamówiłam samą jedną rzecz, a po jakimś czasie zamówiłam jeszcze inne rzeczy, które są w drugiej paczuszce. No dobra, więc zaczynam otwierać tą mniejszą. Dobra, więc to jest ta paczuszka. Tutaj macie oczywiście logo tego sklepu i takie wzorki są oczywiście. No dobra, więc zaczynam otwierać. Dobra, więc w pierwszej paczuszce będą takie oto paski. Coś jeszcze w środku? Nie, nic w środku nie ma. Ok, więc zamówiłam takie paski. Jesteście pewnie ciekawi, co to są za paski. Otóż będę robiła z papieru takie trójwymiarowe gwiazdeczki, gdzie można słoik ozdobić i postawić na biurko, na półkę, tym podobne. No wiadomo, o co chodzi, nie? O, nawet tutaj jest mniej więcej instrukcja obsługi, jak to się robi. I no ja jestem zadowolona, że to mam. Najpierw jak będę robić, to najpierw na brudno, a później zaś normalnie, tak jak tutaj pokazują, bądź na YouTubie czy na TikToku. Więc takie są kolorki, nie będę otwierać, zostawię na razie w opakowaniu tak jak jest. A tutaj jeszcze dostałam ulotkę, o, z taką kobietą, tak to wygląda. Pewnie tu są jeszcze inne takie rzeczy, takie reklamy. Więc no, to by było na tyle z pierwszej paczuszki, więc pora na drugą. Dobra, więc pora na tą drugą paczuszkę, tak ledwo się mieści w kadr. Ale więc, no, zaczynam otwierać.
Dobra, nie wiem co po kolei wyciągnąć, ale zacznę od pierwszych lepszych rzeczy. Kurde, nie mogę jakoś wyciągnąć. O, mam pierwszą rzecz. A pierwszą rzeczą jest taki cudowny breloczek z Hello Kitty, chociaż coś nie widać. Otworzę tą saszetkę. Dobra, mam. I tak, to jest naszyjnik, czy tam medalik, jeżeli mogę tak powiedzieć, z Hello Kitty. No po prostu jest cudowna. Okej, więc tak właśnie wygląda z tyłu, a tak z przodu ono się błyszczy. No po prostu, a piękne jest. Ja po prostu kiedyś tak nie nosiłam tych medalików, naszyjników i tym podobne, a teraz zaczęłam je nosić, więc po prostu pięknie to wygląda, bardzo mi się podoba i nawet nie za drogo zapłaciłam, bo osiem złotych albo siedem. I tutaj ma oczywiście te kółeczka, żeby mniej więcej wiedzieć, w jakiej długości chcemy mieć wokół szyi. Więc tak właśnie wygląda ten medalik i pokażę Wam, jak wygląda na szyi. Ok, więc na tej szyi wygląda tak, po prostu cudownie to wygląda. Bardzo fajna długość tego łańcuszka, tak mi akurat pasuje. Więc tutaj jest oczywiście Hello Kitty. Tak właśnie wygląda, tak fajnie na tej bluzeczce się odbija. I naprawdę bardzo się cieszę, że mogłam kupić taki naszyjnik, bo po prostu uroczy jest. I tak właśnie wygląda cudowny medalik. Ok, więc następną losową rzeczą z tej drugiej paczki to będzie taka paczuszka, ale to nie jest taka zwykła paczuszka, bo w środku są, uwaga, uwaga, naklejki z pet shopami, tak, bo kiedyś na Temu szukałam naklejek z pet shopami, coś takiego typu jak dostawałam w tych paczkach i tym podobne, i znalazłam na tej stronie Shein, Shein, no wiadomo jaki sklep chodzi, taki ogrom naklejek y, kupiłam, więc po kolei mniej więcej pokażę, jakie mam naklejki.
O, Zdzisław ze Zakręconych! Okej, już Wam pokazywałam wszystkie pet shopowe naklejki i powiem Wam, że one są naprawdę bardzo ładne. Niektóre są przez kogoś narysowane, y, niektóre to są y, prawdziwe figurki, które istnieją. No naprawdę bardzo mi się podobają te naklejki i tak mniej więcej rozłożone wyglądają. No dobra, więc ostatnią rzecz, jaką Wam pokażę, to jest taka oto kolorowanka z uroczymi zwierzątkami i tutaj jest podpis.
Cozy Friends Cute and Comfy Coloring Book.
Tak właśnie wygląda okładka. Trochę lekko się zgięła w czasie transportu, ale to nic, zaś się jakoś wyprostuje. Tu są mniej więcej pokazywane, jakie mogą być w środku strony. Na dole jak mniej więcej wyglądają rzeczy do kolorowania. I więc no, teraz plus minus pokażę Wam, jak wyglądają te strony, tylko poza nagraniem ściągnę tą folię.
Myślałam z początku, że nie wydrukowali wszystkich kolorowanek, a tam pewnie była specjalna jakby podkładka, żeby y, pisaki się nie odbiły. Tak już tak troszeczkę zaspoilerowałam. Y, mam w przyszłości zamiar y, kupić y, markery akrylowe i mam nadzieję, że gdzieś dostanę. Ale urocze są. Uroczo to wygląda. I dosyć y, te niektóre rzeczy, postacie mają grubą czarną linię, y, żeby łatwiej kolorować. O, to jest podobne, co jest na... To samo tak, to samo co na okładce, ale nie będę kolorować idealnie tak samo, jak jest na przykład na okładce, bo ja będę po swojemu y, kolorować według mojej wyobraźni. Jakie urocze! O, adoptuj mnie. I to jest test Color Pay, czyli można wypróbować, jak będzie nam się kolorowało. I tutaj jest pewnie strona pod tytułem do kogo należy. A tutaj jest taka jakby reklama innych kolorowanek. O, i tutaj, że można też przez apli... Nie, tutaj mają chyba stronę na Instagramie, gdzie można ich zaobserwować. Tutaj takie są inne rzeczy. No, że mają face, mają tak, Facebooka, Instagrama, Pinteresta i YouTube. A tak wygląda pierwsza kartka. Więc naprawdę urocze są te strony i jestem z tej książki bardzo zadowolona. I za niedługo będę kolorować akrylowymi markerami. Okidoki, to by było na tyle, więc dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że kolejny odcinek ze shoppingu Wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie dać oczywiście łapeczki w górę. Możecie też skomentować i zasubskrybować mój kanał z dzwoneczkiem. I też zapraszam Was na moje social media, na inne moje kanały. Wszystkie zbędne informacje będą oczywiście na dole w opisie.
No dobra, więc to na tyle. Pozdrawiam Was, trzymajcie się i do zobaczenia w jakimś następnym filmie. Pa, patki!